Appreciating others is so contrary to our nature.
Docenianie innych jest sprzeczne z naszą naturą.
Our natural ability, which we got from Adam,
Naszą naturalną umiejętnością, którą mamy po Adamie, niektórzy z nas w tym przodują, jest krytykowanie innych i znajdowanie winnych.
some of us excel, is to criticize and to find fault. Haven't we all become pretty good experts at it through the years?
Czy nie staliśmy się w tym całkiem dobrymi ekspertami przez te wszystkie lata?
And then one day we realize,
I pewnego dnia zdajemy sobie sprawę, że to źle.
and we cast out criticism, accusation, and say we don't want that anymore.
I wypędzamy demona krytyki i oskarżycielstwa. Więcej już tego nie chcemy.
And we keep our house clean.
I utrzymujemy nasz pusty dom.
We don't criticize.
Nie krytykujemy, dopóki nie wróci 8 demonów.
8 demons come back in. It's like these people who try to go on a diet.
To tak jak z tymi ludźmi, którzy próbują przejść na dietę.
I'm determined to become thin.
Widzisz, jestem zdeterminowany, żeby stać się szczupłym.
And they go through something for about a month and really lose weight.
I wytrzymują przez około miesiąc. I faktycznie tracą na wadze.
Look at them 6 months later, they're heavier than they were before.
Zobacz ich 6 miesięcy później, są ciężsi niż wcześniej.
It's like Jesus said, 8 other demons.
Jest tak, jak powiedział Jezus, wchodzi 8 innych demonów.
And the only way to keep those demons out is to fill the heart with the opposite of criticism and accusation.
I jedyny sposób na utrzymanie tych demonów z dala jest napełnienie naszego serca czymś przeciwnym, przeciwieństwem krytyki i oskarżeń. I jeśli ktoś z was ma problem z krytyką i oskarżaniem, zachęcam cię do wypracowania.
And if any of you have a problem with criticism and accusation, I encourage you to develop. Fill your heart. Don't just drive demons of accusation.
Nie tylko wypędzajcie demona oskarżenia, napełnij swoje serce uznaniem.
Fill your heart with Start with appreciating
Zacznij od doceniania męża, swojej żony.
your wife.
Jestem pewny, że w twoim mężu lub żonie musi być przynajmniej jedna dobra rzecz, prawda?
I'm sure there must be one good thing in your husband or wife. At least one.
Przynajmniej jedna.
Say that.
Powiedz to.
Don't flatter. Don't tell lies.
Nie schlebiaj, ale i nie kłam.
Speak the truth.
Mów prawdę.
Say good things to your parents.
Mówcie dobre rzeczy swoim rodzicom, wy dzieci.
Learn to thank your parents.
Naucz się dziękować rodzicom.
And you parents, learn to appreciate your children.
A wy rodzice nauczcie się doceniać swoje dzieci.
I'm sure there are many good things in those children.
Jestem pewien, że w tych dzieciach jest wiele dobrych rzeczy.
Jesus was a master.
Jezus był mistrzem w sztuce doceniania.
He could look at an unconverted, godless military man who had killed so many people, a Roman centurion,
Mógł patrzeć na nienawróconego, bezbożnego, wojskowego, który zabił tak wielu ludzi. Setnik rzymski, który nie miał pojęcia o Biblii, i powiedzieć do niego publicznie: nigdy nie widziałem takiej wiary u nikogo w Izraelu.
who didn't know anything about the Bible, and say to him in public, I have never seen faith anyone in Israel. That's in Matthew chapter 8.
To jest w 8 rozdziale Ewangelii Mateusza. Ktoś mógłby do niego pójść i powiedzieć: Panie, nie mów tak, to wpędzi go w pychę.
Gone to him and said, Lord, don't say that, it'll puff up his head. Or somebody would have gone to him, you know a lot of stupid people like that, would go to him and say, the Roman centurion, I hope you didn't get puffed up.
Albo ktoś by do niego podszedł, wiesz, że takich głupich ludzi jest mnóstwo, podszedłby do niego i powiedział: O, rzymski setniku, mam nadzieję, że nie nadymałeś się tym wszystkim, co zostało powiedziane.
People are not like you.
Nie wszyscy ludzie są tacy jak ty.
You get puffed up.
Ty się nadymasz, a inna osoba nie.
The other person doesn't. Don't think everybody's Like you.
Nie myśl, że wszyscy są tacy jak ty.
Jesus make that man sin.
Myślisz, że Jezus mógł prowadzić tego człowieka do grzechu?
He was demonstrating the opposite of the satanic nature we've all got from Adam.
On prezentował przeciwieństwo szatańskiej natury, którą wszyscy odziedziczyliśmy po Adamie, że nigdy nie wyrażamy uznania naszym dzieciom, rodzicom, starszym, braciom i siostrom.
Never express children or our parents or elders, brothers or sisters. And if we say that we're going to live a new covenant life, we've got to live like Jesus.
I jeśli mówimy, że będziemy żyć życiem nowego przymierza, musimy żyć jak Jezus Chrystus.
We've got to learn one another.
Musimy nauczyć się doceniać siebie nawzajem, a zwłaszcza tych, którzy służą nam jak nasi rodzice, ziemscy rodzice, duchowi rodzice.
Those who serve us like our physical parents.
Nie ma w tym nic złego.
And parents, when your children appreciate, accept it.
A wy, rodzice? Gdy wasze dzieci was doceniają, przyjmujcie to.
Don't slight it.
Nie zbywaj tego.
Oh, that's nothing.
Nie mów, och, to jest nic, setnik rzymski tak nie powiedział.
That Roman centurion didn't say. When Jesus said, you got anybody I've seen in Israel, humbly accepted it.
Gdy Jezus powiedział mu, masz więcej wiary niż ktokolwiek, kogo widziałem w Izraelu, pokornie to przyjął.
He didn't make a show of false humility.
Nie zrobił wielkiego pokazu fałszywej pokory i nie powiedział, och nie, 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 jestem nikim, jak robi większość ludzi, gdy im tak mówią.
Say, oh, no, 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 I'm nobody. Like a lot of say that. It's all false humility.
To wszystko fałszywa pokora.
We've got so much of the spirit of accusation, spirit of false humility.
Mamy w sobie tyle ducha oskarżenia i ducha fałszywej pokory.
We got to get rid of
Musimy się tego wszystkiego pozbyć.
and be natural.
Być naturalnie jak Jezus.
And he could look at another totally unconverted Jew called Nathaniel,
On mógł spojrzeć na inną, całkowicie nienawróconą osobę, tym razem Żyda imieniem Nataniel, i powiedzieć publicznie, żeby wszyscy usłyszeli, oto człowiek, w którym nie ma obłudy.
say publicly for everybody to see, there's a man in whom there is no hypocrisy. Boy,
O rety.
I heard that.
Gdybym coś takiego usłyszał, oprawiłbym to w ramkę i powiesił w swoim domu.
Hypocrisy.
Jezus powiedział, że nie ma we mnie obłudy.
Not only that,
Nie tylko to, Jezus także napomina.
he looked at Peter and said, get behind me, Satan.
Spojrzał na Piotra i powiedział, zejdź mi z oczu, szatanie.
I think I would have framed that also.
Myślę, że też bym to oprawił w ramkę, zejdź mi z oczu, szatanie.
Behind me, Satan. There for me to remember.
I zostań tam, żebym pamiętał, że jeśli nie będę ostrożny, jeśli będę szukał tego, co moje, On będzie mnie karcił.
If I'm not careful, if I seek my own. He loves me, he rebukes me, he appreciates me.
Kocha mnie. Napomina mnie, docenia mnie.
We must correct our children, appreciate.
Musimy korygować nasze dzieci, musimy doceniać nasze dzieci.
So, now you got to be honest.
Jeśli więc zauważyłeś, a musisz być teraz szczery sam przed sobą. Jeśli ktoś z was zauważył lekkie zaniepokojenie w swoim sercu, gdy widzi, że ktoś inny jest doceniany, przyznaj to sam przed sobą, mam jeszcze w sercu odrobinę szatana.
If any of you a little disturbance in your heart, whenever you see somebody else being appreciated, say to yourself, I've got a little bit of Satan still in me. I've got a little bit of hell still in me.
Mam jeszcze trochę piekła w sercu.
I've got a little bit of that old in my heart.
Mam jeszcze trochę tej starej Adamowej natury w moim sercu.
Lord, please help me from
Panie, pomóż mi od dzisiaj się tego pozbyć. Chcę być bardziej podobny do Jezusa, który potrafi docenić nawet nienawróconego wojskowego i który potrafi docenić nienawróconego Żyda
I want to be more who can appreciate even an unconverted and who can appreciate an unconverted, who can say to Peter, blessed
i który może powiedzieć do Piotra: jakże błogosławiony jesteś, Szymonie, ludzie cię tego nie nauczyli.
human beings haven't taught you this, my Father revealed this to you.
Mój Ojciec w niebie objawił ci to.
Can you imagine?
Czy możesz sobie wyobrazić, że słyszysz takie słowa od Jezusa?
Even to church
Nawet do kościołów, które popełniły pewne błędy.
had some mistakes. He says to the church in Ephesus, which had lost its first love, I know your work.
Mówi do kościoła z Efezu, który utracił swoją pierwszą miłość. Znam twoje uczynki, byłeś taki cierpliwy, zachowaliście naukę.
You've been so patient. You kept the doctrine pure. Can you appreciate people who've done something?
Czy potrafisz docenić ludzi, którzy zrobili coś złego?
Brothers,
Bracia i siostry.
many years ago,
Wiele lat temu studiowałem życie Jezusa.
I made the life of Jesus my study. I studied the life of Jesus,
Studiowałem Biblię, żeby poznać życie Jezusa. I w ten sposób nauczyłem się doceniać ludzi.
and that's how I learned people. Many, many
Wiele osób otrzymało ode mnie e-maile z podziękowaniami.
of appreciation, especially
Zwłaszcza z okazji urodzin i innych okazji.
and even you know where I learned it from?
A nawet werbalnie. Wiesz, gdzie się tego nauczyłem? Od Jezusa.
But seen so little of it in believers.
Ale tak mało widziałem tego u wierzących.
That's why they have.
Dlatego mają tyle innych problemów. Po prostu spróbuj docenić ludzi od dzisiaj.
Just try to appreciate, not just there's so many good people around.
Nie tylko siebie, wokół ciebie jest wielu dobrych ludzi.
The Roman centurion was not a leader.
Rzymski setnik nie był przywódcą duchowym. Nie tylko doceniaj takich ludzi.
Such people. We must learn develop the habit of valuing and appreciating, particularly those who have served.
Musimy się nauczyć rozwijać nawyk doceniania i uznawania. Zwłaszcza tych, którzy nam służyli.
We teach our little children to say, thank you, uncle, thank you, auntie, when they get a little sweet.
Uczmy nasze małe dzieci mówić: podziękuj wujkowi, podziękuj cioci, nawet gdy przyniosą ci drobne słodycze.
And we get so much more,
A sami dostajemy o wiele więcej.
and we don't appreciate.
I nie doceniamy tego.
What are you teaching your children to be?
Czego uczycie swoje dzieci, żeby były hipokrytami lub po prostu cywilizowane?
Civilized? A lot of people teaching the children, say thank you, sorry.
Myślę, że wiele osób uczy swoje dzieci mówić powiedz dziękuję, powiedz przepraszam, podbają o swoje własne imię, że dobrze wychowaliśmy nasze dzieci.
We want a good we brought up our
Niech nie to będzie twoim celem. Mam nadzieję, że twoim celem nie będzie dbanie o swoje dobre imię jako rodzice, że my nauczyliśmy nasze dzieci mówić dziękuję i przepraszam, ale że wasze dzieci nauczą się doceniać siebie nawzajem jako bracia i siostry, jako coś dobrego.
I hope your aim is name we taught our children thank you and sorry. Children will appreciate in each other as and particularly I don't want to appreciate girls saying, what a lovely dress you got.
A zwłaszcza charakter. Nie chodzi o docenianie dziewczyn słowami jaką masz śliczną sukienkę.
That's
Tego bym nie powiedział. Jezus nigdy tak nie powiedział.
because that's saying, oh, your father is so rich, is it?
Bo to mówi, o, twój tata jest taki bogaty, że może ci kupić takie dobre ubrania, a ta biedna wiejska dziewczyna?
Good clothes. Village girl, her father is not so good clothes.
Jej ojciec nie jest bogaty. Nie może jej kupić dobrych ubrań.
Don't be so foolish.
Nie bądź tak głupi, by chwalić ludzi za ich ubrania.
Or, oh, you're such a girl.
Lub jesteś taką piękną dziewczyną.
You have groomed her.
Prowadzisz ją do katastrofy.
Let the worldly people.
Niech tak mówią światowi ludzie.
What about all the other girls and boys who are not good looking?
A co z tymi wszystkimi chłopcami i dziewczynami, którzy nie są taki piękni?
Did the devil make them?
Czy to diabeł ich stworzył? Nie, nie powiedziałbym tak.
God made everything.
Bóg stworzył wszystkich.
He made everybody.
Stworzył każdą twarz.
And I will not go and girl that
I nie będę tak chwalił małej dziewczynki, bo ma urodę.
Because the molecules were arranged
Ponieważ cząsteczki ułożyły się w określony sposób, dzięki czemu wygląda atrakcyjnie.
the chemical thing.
To kwestia chemii i tyle.
I want to appreciate that child.
Chcę docenić to dziecko, jeśli podzieliło się swoimi zabawkami z innym dzieckiem.
If she shared her toys with friends, that anybody can do.
To jest dobre, bo to każdy może zrobić.
That was so good the way you shared your toys.
To jest bardzo dobre, że podzieliłaś się swoimi zabawkami z kimś.
Dear brothers and sisters,
Drodzy bracia i siostry, w tym kościele uczyliśmy ludzi, aby stali się podobni do Jezusa.
in this church, people have you become a little more like Jesus?
Czy ty w tym obszarze stałeś się bardziej podobny do Jezusa po tylu latach siedzenia tutaj?
Let's learn this.
Nauczmy się tego.
We're trying high things.
Próbujemy tak wielu wielkich rzeczy.
Let's start with small things easily done.
Zacznijmy od małych rzeczy, które łatwo możemy zrobić.
If you haven't got victory over anger, it'll come.
Nie odniosłeś zwycięstwa nad gniewem? Nie martw się, to przyjdzie.
If you haven't got victory over dirty thoughts, love of money, don't worry, it'll come.
Nie odniosłeś zwycięstwa nad brudnymi myślami, miłością do pieniędzy, nie martw się, to przyjdzie.
Start with a little can
Zacznij od małej rzeczy, którą możesz zrobić.
appreciate your husband.
Doceniaj żonę, swojego męża od dzisiaj. Naucz się mówić dziękuję, nawet jeśli przyniesie ci filiżankę herbaty.
Say thank you even if she brings you a cup of tea. She may get a heart attack for a while.
Może dostać ataku serca, bo nigdy wcześniej tego nie słyszała.
<laughs> What happened to my husband?
Co się stało mojemu mężowi?
No, I'm only joking.
Tylko żartuję oczywiście.
She won't get a heart attack.
Nie będzie miała ataku.
She'll bond you together more.
To was bardziej zbliży do siebie.
I'm not saying
Nie mówię, że masz dziękować tak, jakbyś uczył swoje dzieci, byś mógł odebrać za to zasługi.
Aren't you thankful that your wife gets up
Czy nie jesteś wdzięczny, że twoja żona wstaje rano i robi ci kubek herbaty? Czemu miałaby to robić?
Are you one of those Indian Maharajas?
Czy jesteś jednym z tych indyjskich maharadży, dla których żona jest jak niewolnica, która musi to wszystko robić?
Be thankful to one another.
Nie.
Be thankful to your husband who slogs away to earn a living and make a home.
Oczywiście, że nie, więc okazujcie sobie wdzięczność za męża, który pracuje, żeby zarobić na życie i zapewnić ci dom.
So that's one thing I want to encourage you to do.
Więc to jest jedna rzecz, dla której chcę was wszystkich zachęcić. Nie będę tutaj przed wami stać w fałszywej pokorze i mówić: o nie, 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 nie mówcie tego wszystkiego o mnie.
I'm not going to stand here in false humility and say, oh, no, no, don't I
Przyjmuję twoje podziękowania.
accept your gratitude.
Przyjmuję twoją wdzięczność i bardzo ją doceniam od was.
I very you. I believe you sincerely said it.
Wierzę, że szczerze to mówicie.
You know, sometimes we are very kind to strangers.
Wiecie, że czasami jesteśmy bardzo mili wobec obcych.
We say thank you to strangers if for us on the railway something for us fell down.
Dziękujemy osobom, których nie znamy, jeśli zrobią coś dla nas. Na przykład na stacji kolejowej ktoś podniósł dla nas coś, co nam upadło i wtedy mówimy dziękuję.
Where we rarely say
Ale rzadko mówimy dziękuję, aby docenić tych, których dobrze znamy.
those whom we are very familiar with. I think that's our problem.
Myślę, że to nasz problem.
I tell people at least once a year on your parents' birthday, write a thank you note.
Mówię to wam przynajmniej raz w roku, w dniu urodzin twoich rodziców. Napisz im list z podziękowaniami.
On your husband's birthday, write a thank you note.
W dniu twojego męża napisz list z podziękowaniami.
On your wife's birthday, once a year.
Na urodziny żony raz w roku, to nie jest zbyt często.
Parents' birthday, children, write a thank you note.
Urodziny rodziców, urodziny dzieci. Napisz liścik z podziękowaniami i powiedz, jak jesteś wdzięczny za nich.
Thank you. We had that practice in our home from the time our children were small.
Mieliśmy taką praktykę w naszym domu. Od czasu, gdy nasze dzieci były małe.
I still have some of those thank you notes that one 6-year-old son of mine wrote to his 3-year-old brother
Nadal mamy trochę tych notatek z podziękowaniami. Mój 6-letni syn napisał do swojego 3-letniego brata.
in all that baby handwriting.
Tym dziecięcym pismem.
They're very precious.
Są dla mnie bardzo cenne.
They didn't have money to buy special card.
Nie mieli pieniędzy, żeby kupić fantazyjne karty w sklepie.
They just took a scrap of paper and wrote,
Po prostu wzięli skrawek papieru i napisali bardzo dziękuję, a i nawet dla mnie napisali dziękujemy, tato.
We encourage
Od samego początku zachęcaliśmy nasze dzieci
right from the beginning to write
do pisania sobie nawzajem podziękowań z okazji urodzin, aby wyrazić sobie wdzięczność.
to express appreciation one another. It's a habit,
To nawyk, którego nauczyłem się od Jezusa.
and it's a habit particularly we have very, very little.
I to jest zwyczaj, który szczególnie u nas w Indiach jest bardzo rzadki.
We are miser about money, we are much bigger misers for expressing appreciation.
Jesteśmy skąpi w sprawach pieniędzy. Jesteśmy znacznie bardziej skąpi z wyrażaniem wdzięczności.